Kukurydza cukrowa, gatunek, który coraz częściej gości na naszych stołach, coraz mocniej jest zaangażowanie przetwórni w ich przerób, czy świeżego rynku w podaż tych odmian. Zmienia nam się klimat, może zmieniają nam się upodobania, może również moda zachodnia, czy również innych krajów. Grunt, co chciałem powiedzieć, to na pewno to, że Pnos Ożarów Mazowiecki wspólnie z firmą Semillas Fito wprowadził na rynek kilka odmian kukurydzy cukrowej. Semillas Fito jest to firma o hiszpańskich korzeniach, firma hiszpańskiej hodowli, gdzie wiele odmian warzyw, wiele odmian przede wszystkim warzyw produkuje się i hoduje w Hiszpanii, ale kilka gatunków hoduje się w Stanach Zjednoczonych. Jednym z takich gatunków jest kukurydza cukrowa. W stanie Idaho w Stanach Zjednoczonych hodowane jest kilkanaście odmian kukurydzy hodowli Semillas Fito. My dzisiaj jesteśmy na polach, gdzie uprawia się, ale również testuje cztery odmiany, między innymi cztery odmiany kukurydzy z hodowli Semillas. Jedną z takich odmian, sztandarową wręcz odmianą Fito, jest odmiana SF1280. Jest to odmiana o bardzo długiej kolbie. Kolba osiąga 23 do 25 cm długości. Przeciętny okres wegetacji tej odmiany to jest 80 dni. Rośliny mocne, sztywne, odporne na wyleganie, o bardzo dużej odporności na wiele uciążliwych chorób w kukurydzy. Odmiana, która doskonale sobie radzi w naszych warunkach, naszych tu polskich warunkach uprawy. Uprawiamy ją, uprawiamy i testujemy obecnie w czterech jednostkach, w czterech regionach, przepraszam, w kilkunastu jednostkach, ale w czterech regionach. Myślę, że warto zainteresować się tą odmianą przede wszystkim z uwagi na bardzo wyrównane kolby, wyrównane rośliny, na przede wszystkim doskonały smak, ponieważ SF1280 należy do grupy kukurydz supersłodkich, a zatem nadających się nie tylko dla przemysłu przetwórczego, ale również do świeżego rynku. Myślę tutaj o wszelkiego typu firmach, które na tacach sprzedają kukurydzę, czy też w całości za pomocą, jeśli chodzi o kolby. Warto zastanowić się, warto przemyśleć swoje swoje propozycje i wdrożyć tą odmianę. Drugą odmianą z portfolio Semillas Fito, której chciałem zwrócić szczególną uwagę, jest odmiana SF1379. Jest to odmiana kukurydzy o wyjątkowo słodkich nasionach. Oczywiście również należy do kukurydz cukrowych typ supersłodka. Kukurydza o krótszym okresie wegetacji. Ten okres wegetacji w odmianie SF1379 to jest 75 dni, ale propozycja nie tylko do przetwórstwa, nie tylko do mrożenia, czy to samych ziarniaków, czy całych kolb, czy też konserwowania, jeśli robi się kukurydzę w puszkach, ale również propozycja na wszelkiego typu tacach, na świeży rynek. Myślę, że ta odmiana odporna na wyleganie, odporna na trudniejsze warunki uprawy, doskonale sobie poradzi i da Państwu oczekiwane plony. Dwoma następnymi odmianami, które również testujemy i uprawiamy, i nasi klienci uprawiają w Polsce, jest odmiana IFS 1770. Jest to kukurydza w typie kukurydz szybkich, wczesnych. Ona ma zaledwie 70 dni wegetacji, a zatem może być uprawiana na wcześniejszy cykl uprawy, może być uprawiana na ten najpóźniejszy cykl uprawy. Głównie zaleta tej odmiany to jest szybkość. Przede wszystkim szybkość, niewyleganie plantacji. Kolba może trochę krótsza, kolba powiedzmy rzędu 18 cm, 20 cm, ale na pewno dobrze wypełniona, na pewno rośliny zdrowe, odmiana super słodka, również jako propozycja i dla przemysłu przetwórczego, i propozycja dla świeżego rynku. I czwartą odmianą odmiana SF 2070, odmiana również wczesna, odmiana o 70 dniach okresie wegetacji, czyli od siewu do zbioru. Dość długie okno zbioru mamy w tej odmianie. Przede wszystkim odmiana odporna na wyleganie. Jeśli chodzi o tą odmianę, odmiana na świeży rynek, odmiana dla przemysłu przetwórczego, tak na mrożenie całych kolb, jak również na mrożenie ziarniaków. I myślę, że tu również odmiana charakteryzuje się, jak wszystkie poprzednie, które omawiałem, doskonałą zdrowotnością i wyrównanym, doskonałym plonowaniem.